Ja mogę sobie tutaj tak rozkładać te landy?
Okej, dobrze, otwierajmy.
Jedziemy z tematem.
Jedziemy z tematem. Trzy fatpaczki. Przede wszystkim mamy plakacik z Xenagosem, Elspeth i Ajanim.
I piękną książeczkę.
I wspaniałe pudełeczko. Ajaniego mamy, nie wiem, babeczkę wodną. Nie wiem, co to jest.
I cudowny kartonik. Do niczego.
Każdy dostał kostkę Spin Down. Taką jak czarny.
Jaki kolor? Czarny, a czerwony.
Ewentualnie będziemy się tam zamieniali.
I dwa kolejne piękne kartoniki.
I wszystko jest opakowane w seksowną folię.
Naprężone.
Okej.
Bo to jest folia typu pudzian, jest naprężona.
Dziewięć, dziewięć boosterków. No i instrukcja magiczna jeszcze.
Zobaczymy, czy działa. Działa.
Działa.
dziewiętnaście.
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 Popsuły się na pewno. Jak będzie dziewiętnaście, pięć.
pięć.
Nasze działają. <laughs> Dobra.
Moja tylko mówi, że nie jest taka łatwa.
Szalejemy.
Rękawiczki.
O! <laughs> Rękawiczki. Armament, Humbler, Confusion.
Armani. Dobra, już rozkładając kolorami.
Doomwake Giant.
Hmm. Najsypniejsze jest czysto w karcie.
W sumie skopiuję, skopiuję ten pomysł.
Według mnie to jest jedna z fajniejszych kart, które wyszły. Jest tańszy o jeden od pacyfisty. Może przeciwnik teoretycznie atakować czy coś, nie? Ale zawsze musi dopłacić trzy i ma ten dylemat taki... Kurde. No.
No bo to jedna biała, no fajnie.
Ła, drugi. O, i Hero's Bane.
Ja mam czarną promkę na przykład.
Rar pójdzie tutaj.
Zielona promka.
I Flying. Dobra.
God Hunter Octopus.
Dobra.
Zasadniczo wszystkie, wszystkie spele z nazwą Krupic są same w sobie dobrze. Dobre.
Czerwony.
Rybka. O, Dakra Mystic. Desperate Stand. Storm Chaser Chimera. Silence the Believers.
Ło! Dziękujemy bardzo.
Jest i Kruphix.
Co, chyba, chyba dziękuję bardzo za to, że się dobrze o nim wypowiedziałem przed chwilą.
Czarna promka. Super.
Ale masz wspaniałego tego. Wspaniały instant. Aerial Formation, bardzo spoko. Font of Fertility, Suppressive Phrase. O, fajny heroik niebieski.
Wow!
O, ale zobacz, jaki pull ma.
O ty, w mordkę! Dzień dobry!
Drugi. O.
Dziękujemy.
Polymorphous Rush.
Powitajmy pana Arterosa.
Który to twój booster? Trzeci?
Trzeci?
Heroes Bane.
Nie, ta, y, czwarty teraz.
Czy to jest kolejna promka?
Tak, to jest kolejna promka.
Kurwa.
Dostałeś promofata. U. To jest bądź co bądź bardzo dobra karta. I witamy mojego Minotaura i kurwa.
Pull from the Deep, tam było co? Relic of Abandon.
Armory of Iron.
Strength of the Fallen i Heroes Bane, zielona promka. Na nią czekałem właśnie.
Kurwa, kolejne promo.
Niebieskie tym razem.
Błagam.
Trzeci, trzeci.
Dictate of Heliod. Zobacz, jaki wariat. Co on tam wyciąga.
Dwa mitiki.
No.
Hubris jest bombowy. Akroan Mastiff.
To ktoś tu rozbija bank.
To co, to teraz jeszcze Iroas, tak? Musi wpaść? I będziemy szaleć, panowie.
Banishing Light.
Consume to Dust.
Nie, no to są, patrz, promkowy ten fat.
<laughs> Promo!
Czwarty.
Mówiłem, trafiłeś promofata.
Mam owieczkę.
Kurwa!
Kawalerzysta. Daring Thief.
Ła. To jest bardzo dobra karta.
Cztery. Jeszcze cztery.
Ja jestem zły.
No widząc to, co on tam trafia. Drugi Scryland. Co za potwór. Countermand. Ojej, coś tu się wkradło. Countermand.
O, świnka jest. No dobra, zawsze coś.
Font. Czarny Hulk. O, spoko centaur.
Może czyste otwarcie. Nie ma czyste.
Hexproof Reach dwa jeden, bardzo fajne. Swarmborn Giant. Banishing Light, bardzo fajne. I Deicide.
O, ja bym był zainteresowany.
Szmagiel?
O, bardzo spoko.
Teoretycznie wykorzystałem już ilość mitików, którą mogę trafić.
Eidolon of Blossoms. Zajeb...
<clears throat>
Już więcej nie możesz mieć.
Jednakże to jest tylko statystyka.
Iron Formation. O, druga syrenka. Bardzo fajnie. Nessian Game Warden. Triton Cavalry. Goldforged Sentinel. Drugi Daring Thief.
To jest dobre?
Ciężko mi powiedzieć.
Dictate of Karametra, kurwa. Co to jest?
Mam dwa razy Daring Thief. Po prostu szał. Tragedii nie ma.
Jest dramat!
<laughs> Syrenka. Uncommony też bez szału na razie. Double Strike. Nightmarish End.
Uuu, Centaur, super.
Ten to jest spoko. O, Aegis of Gods.
Please, please.
Pożar?
Dajcie mi jakiegoś mythica.
Dobra, teraz.
Co, ostatni, tak?
Nie, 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 jedziemy.
A, no to proszę.
Dictate of Kruphix. I Chimera. Foilowana. Jaki chujowy fat mi się trafił. Jestem załamany.
Ostatniego otwierasz?
Otwarty. Dictate of Kruphix. Ferrous Band Warchief. Dictate of Karametra. Eidolon of Blossoms. Master of the Feast. Spawn of Traxus. Scourge of Fleets. Hero's Bane. Doomwake Giant. U mnie z kolei foilowane Whitewater Naiads.
Wiecie co? Wie, wie, wiecie, wiecie, wiecie co mnie kusi?
Daring Thief.
Żeby powiedzieć...
Hero's Bane. Daring Thief. Aegis of Gods. Deicide. Deicide. Doomwake Giant. Hall of Triumph. Polymorphous Rush. I Silence the Believers.